Nic się nie dzieje przypadkiem. Nic się nie dzieje przypadkiem. Ty tego słuchasz i wiesz, że mam rację. Ty tego słuchasz i wiesz, że mam rację. Otwieram głowę, oślepiam cię blaskiem. Otwieram głowę, oślepiam cię blaskiem. Potok mych myśli przelałem na kartkę.
Witam. Dziś wspólnie obejrzymy odcinek serialu Zdrady. Zapraszam.
Ewa Golecka ma 26 lat i pracuje jako barmanka. Jeszcze niedawno miała dwa marzenia. Mieć własny pub i wziąć ślub z Michałem, z którym jest w związku od 2 lat. Jednak wszystko uległo zmianie, kiedy Ewa zaczęła podejrzewać Michała o zdradę.
Mój chłopak jest muzykiem, ma swój zespół i bardzo często grywa na weselach. I ostatnio po jednym z nich znalazłam u niego w rzeczach damskie figi i pas do poncho.
Może Michał z kolegami grają na weselach kawałki Queen. Drag Queen. Wy nawet nie wiecie, jak ciężko zaśpiewać Bohemian Rhapsody, kiedy figi opinają ci jaja. Pytanie brzmi, skąd ja wiem. Zamknij się, Frączyk.
Detektyw Damian Petrow przyjął zlecenie. Następnego dnia umówił się z Ewą nieopodal jej mieszkania na spotkanie. Czeka na nią wraz z ekipą śledczą oraz z psycholog Agatą Adamczyk.
Damian Petrow.
Witam. Bardzo na was liczę. Jak wy mi nie pomożecie, to już nie wiem, co ja zrobię. Słuchajcie, jak tylko zobaczyłam tą damską bieliznę, to od razu z niego wyleciałam. I mówię, co to ma być, kolego? Bzykasz kogoś na boku? A on, że nie, że to jest gadżet z oczepin, że widocznie wodzirę musiał podrzucić, a ja wtedy do niego: Ewa...
One eternity later.
Ale wróćmy jeszcze do tej bielizny. Wspominałaś, że twój partner się wytłumaczył, skąd ta bielizna znalazła się w jego rzeczach. Uważam to za całkiem sensowne wytłumaczenie.
No tak wytłumaczył, ale tak naprawdę ja wściekałam się dlatego, że mam konkretne podejrzenie.
Czyli jest kobieta, którą znasz i ją podejrzewasz.
Tak. Ma piękne, długie włosy, a koledzy z zespołu nazywają go Destroyer.
Podejrzewasz, że chłopak zdradza cię z kolegą z zespołu?
No tak, no. Ostatnio podsłuchałam ich próbę i Michał ciągle krzyczał: daj mi D, daj mi D, daj mi D!
Pierwszy dzień obserwacji. Około południa klientka zabrała swojego narzeczonego na zakupy, aby w tym czasie śledczy Łukasz mógł zainstalować kamery w jej mieszkaniu.
Łukasz, myślę, że wszystko mamy, jest okej, wszystko widać.
No robota idzie jak po maśle. Dobrze zamontowaliśmy te kamery w sali prób, no bo przynajmniej tam mamy spokój.
<laughs> Tym bardziej, że dzisiaj mają się spotkać na tej próbie. No na razie nikogo nie ma na sali.
Jak to nikogo nie ma? Przecież właśnie Ghost ma próbę. A tak swoją drogą. Ksywy Papa Emeritus nie powinien mieć wokalista Ghosta, tylko Jarosław Kaczyński.
Co nie? Pasuje jak ulał, jak ulał.
Precz z katorem dyktatorem, czyż? <laughs>
Łukasz, zawija się stamtąd. Nasza klientka z narzeczonym wracają do domu. Właśnie dała mi znać, że zmieniły się plany nagle.
W mieszkaniu jest już Ewa i jej narzeczony. Klientka jest wyraźnie wzburzona.
Naprawdę z tego powodu musieliśmy wracać?
Słuchaj, musimy po prostu popracować z Moniką nad tekstami, to wszystko.
No ale to dlaczego u nas w domu nie możecie zrobić tego na próbie, skoro dzisiaj gracie?
Oj, wiesz, jak jest na sali prób, no nie ma tam do końca warunków.
No nie wiem. No,
Innymi słowy, Michał próbuje powiedzieć, że ciężko mu dokonywać aktu zdrady, kiedy jeden ziomek rozczesuje swoje piękne, długie włosy, drugi krzyczy daj mi D, daj mi D, daj mi D, a trzeci bawi się dwoma pałkami.
ja nie wiem, jak jest na sali prób, ale nie podoba mi się to jeden jej telefon i ty jesteś na każde jej zawołanie, no.
Hej, jesteś zazdrosna?
No nie, nie jestem, ale...
Jesteś zazdrosna o Destroyera? Przecież dobrze wiesz, że te damskie figi i pończochy to tylko jego wizerunek sceniczny, a on tak naprawdę w głębi duszy jest normalnym psychopatą.
Czyli oni wrócili, bo Michał spodziewa się wizyty tej wokalistki.
No ale z tego co widać, to próbuje ugłaskać narzeczoną. No, albo gra na dwa fronty. Też jest taka opcja.
No, trochę to naciągane. Nie sądzę, że miałby zapraszać swoją kochankę do mieszkania, w którym właśnie jest jego narzeczona.
To powinieneś zapoznać się z biografią Einsteina. Trochę się zdziwisz, panie Petrow.
Ale Damian, nie znasz tej zasady, że pod latarnią jest najciemniej. Szefie, o wilku mowa. Marzena właśnie przyszła.
Cześć, kochana. Cześć, Michał.
Cześć.
I co, czytałeś mój tekst?
Michał może i czytał, ale moi widzowie nie. Nie ma żadnego tekstu, ona przyszła dać D.
I co, czytałeś mój tekst?
Tak, jest zajebisty, słuchaj, napisałem do niego muzykę.
Tak?
Wezmę tylko gitarę i za chwilę ci to zagram.
No pewnie, pewnie. A ty co, wychodzisz gdzieś?
Tak, bo ja pracuję.
Zdradzanie to też, wróć, komponowanie muzyki to też ciężka praca i powie ci to on, i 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 on, no i przede wszystkim on.
Na razie.
Cześć.
No proszę, nasza klientka nawet nie udaje, że lubi Marzenę.
No, trudno się dziwić. W końcu to jest główna podejrzana o romans z jej mężczyzną, tak?
Chodź, siadaj.
A gdzie Ewa?
Ugryzła jabłko i teraz muszę siedzieć ubrany.
No wyszła przed chwilą.
Aha, no okej, dobra. Zaraz ci wszystko pokażę.
Michał, a co byś powiedział, jakbym napisała więcej takich tekstów? Na przykład, nie wiem, na całą płytę.
Do roboty, kurwa.
No wiesz, jesteśmy zespołem, no musimy pracować porówno.
A porówno. Porówno to znaczy byle jak.
Do czego zmierzasz?
Nie wiem, nie chciałbyś grać na dużej scenie? Nagrywać klipów, być w radio?
Co to za pytanie? Oczywiście, żebym chciał.
No właśnie, a ja myślę, że ty i ja byśmy tworzyli bardzo fajny duet.
Tak jak Peter Gabriel i Kate Bush. Jak Jay-Z i Alicia Keys. Jak Bradley Cooper i Lady Gaga. Jak Simon i Garfunkel.
No wiesz, trzeba byłoby popracować nad stylem, ale myślę, że dalibyśmy radę. Ja bym pisała teksty, ty byś komponował dla mnie muzykę.
No, nie wiem, co powiedzieć, zaskoczyłaś mnie kompletnie.
No to teraz zaskoczę cię jeszcze bardziej.
Ale co ty robisz?
Będę grać na organach płciowych. Żartuję, staram się o pracę jako pogodynka.
No co?
Poczekaj, daj mi chwilę.
<laughs> Nie, no co za akcja, Damian. Przecież dziewczyna nie traci czasu. Ona doskonale wie, po co tu przyszła. A widziałeś minę chłopaka? Prawie eksplodował.
Ale zwróć właśnie uwagę, że Michał raczej nie zachowuje się teraz jak facet, który miałby się szykować do zdrady.
Bo mu się braweran skończył. Ja tę nazwę kojarzę tylko dlatego, bo mam jacht. Shit.
Nie no, ale ja tego nie kumam. Czyli on nie jest zachwycony z zalotów tej Marzeny, tak?
No, chyba właśnie tak to wygląda. Bo raczej on nie zachowuje się, jakby miał go coś łączyć z tą dziewczyną. Czekaj, wraca, zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie.
Co, musiałeś ochłonąć?
Zakładaj to.
Co?
Zakładaj to.
To o co ci chodzi?
Próbowałaś kiedyś grać w baseball z skakanką?
Posłuchaj, mamy próbę, idziemy zaraz na salę prób, tam ci to zagram, dobra?
To ja nie idę na żadną próbę.
Jak nie idziesz na żadną próbę?
No nie, nie mam weny.
Jak nie masz, tak chcesz ze mną rozmawiać? To zadzwoń do Irka i powiedz mu, że nie ma próby, bo ty nie masz weny.
Tak właśnie zrobię.
No proszę, nasz muzyk okazał się być wiernym narzeczonym. Ale się w sumie mu nie dziwię, że skusił się na taką laskę.
No albo dziewczyna nie jest w jego typie.
Może ma za słabą kreskę pod nosem, pod okiem. Ten rock'n'rollowy świat potrafi wciągnąć jak...
Amy Winehouse w 2003 i 2004, 2005, 2006, 2007 oczywiście, 2008, 2009, 2010, 2011. A później odeszła i reinkarnowała jako odkurzacz. Mam ją w szafie.
Michał chyba gdzieś dzwoni.
No cześć.
Michał, mówiłem ci, że nie będę grał u was na flecie.
No wiem, ale musiałem usłyszeć twój głos.
Dzięki, sam się z nim urodziłem. Coś się stało?
Nie, po prostu mam zły dzień, a ty zawsze poprawiasz mi humor.
Michał, ja mam żonę i odkurzacz, który śpiewa Rehab za każdym razem, kiedy wciskam guzik do wciągania kabla. Ja naprawdę nie mogę.
No tak, wiem, że ty nie możesz. Proszę cię, spotkajmy się.
Michał, idź do Destroyera. Ja porzuciłem metal na rzecz kariery komedianta. I tylko proszę, nie mów do mnie
Księżniczko, tęsknię za tobą.
Pa, Michał.
To na pewno nie była rozmowa z Ewą, czyli klientka miała rację. W życiu Michała jest jakaś kobieta.
Atrakcyjna wokalistka, wbrew wcześniejszej deklaracji, przyszła na próbę i oświadczyła drugiemu koledze z zespołu, że Michał nie dołączy do nich, ponieważ wypadło mu coś ważniejszego niż wspólne granie.
Jak nie będzie?
No próby nie ma. Michał powiedział, że próby nie ma.
Ale jak to nie ma próby? Jak Michał powiedział? Dlaczego on do mnie nie zadzwonił?
No zadzwoniłam do niego, żeby wziął kabel ze sobą. Powiedział, próby nie ma. On ma nas w dupie. Ciebie ma w dupie, mnie ma w dupie.
Może zespół nazywa się Mam cię w dupie, bo grają post-punk albo kawałki Eltona Johna?
Cały zespół olewa.
No ale co, Michał?
No, Michał! Wpadłam na pomysł, żeby stworzyć coś razem. Ty i ja.
A co, tak bez Michała sami?
No bez Michała. A co ty do końca życia chcesz grać na weselach i zarabiać jakieś marne grosze? Czy chcesz być gwiazdą rocka, tak jak ja?
2 godziny później detektyw Petrow umówił się z Ewą.
To co, może usiądziemy szybko i porozmawiamy. Powiem ci, o co chodzi.
Dobra. Boże, jestem tak zdenerwowana, że normalnie nie wytrzymam.
Dobrze, okej, już przechodzimy do meritum. Po kolei. Po twoim wyjściu Marzena złożyła Michałowi dosyć ciekawą propozycję.
Jaką propozycję?
Nie do odrzucenia, jak jutro wstaniesz, to nie przestrasz się głowy konia w łóżku. Podrzucił ją Mario Puzon.
No właśnie, a ja myślę, że ty i ja byśmy tworzyli bardzo fajny duet.
Co za kurwa, ledwo co łącza zespół szmonci. No i co on na to?
No, Michał nie przyjął jej propozycji i wtedy ona użyła troszkę innych argumentów. Zobacz.
Nie wiem, co powiedzieć, zaskoczyłaś mnie kompletnie.
No to teraz zaskoczę cię jeszcze bardziej.
Ja pierniczę, co ona robi?
Uczy się wymawiać cumulonimbus.
No i co on na to? Poleciał na nią?
No nie, zobacz, Michał nie był zainteresowany Marzeną.
Co, musiałeś ochłonąć?
Zakładaj to.
Co?
Zakładaj to.
Jezu, mój kochany.
Ona jeszcze nie wie, że Michał mówi do mnie jak Mario do wybranki swojego serca.
Księżniczko, tęsknię za tobą.
Ale jak księżniczka.
Na ziarnku prochu. Grochu.
Proszę cię, po pierwsze, nie załamuj się. Nic nie jest jeszcze przesądzone. Być może to jest jakiś drobny, nie wiem, drobne zauroczenie, nic poważnego. Nie przesądzajmy sprawy.
Tam jest koszmar.
Koszmar? To pomyśl, jak 24 lipca 2011 roku musiał się poczuć pewien dealer. Amy, obiecuję, że to był ostatni.
Rano ekipa zdrad obserwuje podejrzanego o zdradę Michała w jego mieszkaniu. Ewa jeszcze śpi, a jej partner kończy śniadanie i dzwoni do Irka, swojego kolegi z zespołu.
Cześć, Irek, słuchaj, musimy dzisiaj zrobić próbę. No, jak mogę nie mówić serio, chłopie? O 17:00. Tak, dzisiaj o 17:00.
No, widać, że Michał chce za wszelką cenę utrzymać zespół.
K***a, p***a, chuj! Michał chce za wszelką cenę utrzymać zespół Tureta.
Szefie, nasza klientka się obudziła i idzie do Michała. Wejdź, zobacz.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Późno wróciłaś wczoraj. Coś się stało?
A wiesz co, klienci się zasiedzieli i strasznie padnięta jestem. A co u ciebie?
Nic, wiesz co, próbę dzisiaj mam.
Widać, że prawdziwy muzyk. Późno wróciłaś wczoraj. Coś się stało?
A wiesz co? Klienci się zasiedzieli i strasznie padnięta jestem. A co u ciebie?
A nic, wiesz co, próbę dzisiaj mam.
Czyli dzisiaj planujesz...
Nic nie robić. Nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić.
Zespół to jest wszystko, co ty masz, super.
Nie czepiaj się słówek, proszę cię, wiesz świetnie, że jesteś dla mnie najważniejsza.
No ja nie wiem, no tak się zmieniłeś ostatnio, no to nie, może na zespole też ci przestało już zależeć.
Jak ci... O co ci znowu chodzi? Chodzi ci znowu o to, że ściąłem włosy? Nie muszę mieć włosów do pasa, żeby robić dobrą muzykę.
No taki się elegancki zrobiłeś, no to nie wiem, może mnie też wymienisz. Przepraszam bardzo, ale masz co żreć i gdzie mieszkać? No może ty sobie znajdziesz jakąś lepszą pracę, bo z tych twoich wesel to my tutaj nie wyżyjemy. No nie wiem, chyba że masz...
Nie no szefie, ona zaraz pęknie i wulgarnie tą księżniczkę.
Łukasz, nie kracz, spokój.
Po porannej sprzeczce z narzeczonym Ewa wyszła do pracy. 2 godziny później Michał również opuścił mieszkanie i udał się do centrum miasta. W ślad za nim podąża śledczy Łukasz.
To są jakieś kancelarie prawnicze, adwokackie. Nie, mam wejść za nim?
No jasne, idź za nim.
Dobra.
Szefie, on w ogóle gdzieś zniknął.
Opuścił mam cię w dupie i dołączył do Ghosta.
Dobra, to wychodź stamtąd i kontynuujemy obserwację.
Cumulonimbus! Łudząco podobny do buchonimbusa.
Łukasz cały czas mi nie daje spokoju. Po co on poszedł do tej kamienicy? Co, do adwokatów? Ale po co?
Nie wiem, no może chciał się spotkać z kimś, ale nie zastał tej osoby. Może chce zabezpieczyć się w sprawie zespołu. No skoro Marzena zaczęła coś jątrzyć, to może mu ukraść piosenki.
Ale Łukasz, jakie piosenki? Oni nie mają jeszcze żadnego przeboju.
A jedzie obciąg, pociąg. Ach, ten rock and roll!
No i przecież Marzena mówiła, żeby odnieść sukces, to muszą zmienić styl muzyki.
Damian, oni mają próbę o 17, tak?
No, o 17, a co?
Ty, to weź rzuć okiem na podgląd w sali prób, bo tam jest Marzena i Irek. Na 17 chyba nie mamy.
Co oni tam robią?
No zobacz.
Ja chyba wiem, jaki to numer. Deep in my heart, there's a fire, a burning heart. Deep in my heart, there's desire for a start. I'm dying in emotion. It's my world in fantasy. I'm living in my dreams. You're my heart. You're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart. You're my soul. I'll be holding you forever. Stay with you together. You're my heart. You're my soul. Yeah, I feel that our love will grow. You're my heart. You're my soul. That is the only thing I really know. Farinelli, ostatni kastrat. <clears throat>
Nawet napisałem dla ciebie numer.
No to pokaż.
No to zobacz. Skomponowałem coś takiego. Na trąbce i bębenku.
No powiem ci, bardzo fajny kawałek.
Rock and roll po całości.
Co jest, Co wy tu robicie?
Chuja sobie stroimy, żarty sobie stroimy.
Po awanturze w sali prób Michał wrócił do siebie i z nikim się nie kontaktował. Detektyw Petrow postanowił spotkać się z klientką.
Ty, a może ja tobie mam przypomnieć, jak sobie pannę młodą obracałeś, co? Ciekawe, czy Ewcia o tym wie. Mówiłeś jej?
Co Czyli jednak mnie zdradził. Ja pierdzielę, to jeszcze na weselu.
Kobiety na weselu próbują złapać bukiet.
A panowie syfa.
Kojarzysz to miejsce?
No, to jest kancelaria prawna mojej kuzynki Aldony. A my tak się słabo lubimy, bo sztywniara.
A Michał zna się dobrze z tą kuzynką?
No tak, no bo ona mu tam pomagała w przygotowaniu umów na koncerty i tam byliśmy razem na jej weselu, Michał tam grał. Czekajcie, przecież on mówił w tej rozmowie telefonicznej do kogoś księżniczko, tak? No to by pasowało do Aldony.
Trzeci dzień obserwacji. Ekipa zdrad obserwuje od rana podejrzanego o zdradę mężczyznę.
Nie wiem, ja zrobiłam to po to, żebyś był zazdrosny, żebyś się poczuł źle. To był błąd. Wybacz mi, proszę cię.
Tak, to był wielki błąd. Twój oraz Irka.
Pokłóćmy się, Michał, błagam cię.
Nie, nie będzie godzenia się. Zaprosiłem cię tutaj, aby oznajmić ci, że odchodzę z zespołu.
Kurczę, bzykanie, penis, penis, penis! Odchodzę z Tureta.
To jest pani prawnik Aldona Makowska i jest tutaj jako świadek, żebyś wiedziała, że jeżeli kiedykolwiek wykorzystasz moją muzykę do swoich tekstów, to cię pozwę.
Słuchaj, no może ona rzeczywiście tylko mu pomaga.
Przekonamy się.
To ta wypacynowana laleczka cię podrywała?
Tak, no ale teraz ty się liczysz najbardziej.
Chodźmy.
No szefie, jednak miałeś nosa.
Łukasz, nosa to miała nasza klientka. Ja miałem tylko intuicję.
Ale ty, Petrow, wiesz, że mieć nosa to tylko taka fraza czasownikowa?
Wiedziałam od początku, że on mnie zdradza. Miałam nosa.
Ja bym w to nie mieszał nosa, oczu, ani nawet uszu. Najważniejsze, że ja miałem intuicję.
Czyli nosa.
I dlatego to z nas dwojga ja jestem detektywem. Bo mam intuicję, rozumie pani?
Że co, proszę?
To co, mam ściągnąć Agatę?
Tak, a ja dzwonię po klientkę. Za chwilę będziemy mieć tutaj zdradę.
Don't you learn? You wasted your. Is this a song body let you do? What you do? What you do? Don't let you don't let you.
Puść mnie! Zdziro!
Nie ma co chodzi. Puść! Eryku, Eryku, zostań, zostań, Eryku. To nie ma sensu. Pamiętaj. Nie wierzę.
Ewa!
Nie wierzę.
Ewa, co ty robisz?
Pierdol tą gitarę! Muzyk!
Nie!
Fuck. Kiedy umierają ludzie, to jest smutne. Kiedy umierają zwierzęta, to jest jeszcze bardziej smutne. Ale kiedy umierają gitary... To ona miała całe życie przed sobą.
Nie gra swojej księżniczce!
Próbowałem wszystko wyjaśnić Ewie, bo naprawdę nie chciałem jej skrzywdzić, ale ona powiedziała, że dla niej temat jest zamknięty. No, teraz próbuję stanąć na nogi i założyć nowy zespół, ale jak na razie kiepsko nam idzie.
I to już niestety koniec tej niesamowitej i smutnej w swoim finale przygody w świecie serialu Zdrady. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak nastroić gitarę w Drop D.
Koniec słuchaczu, dziękuję za spacer.
Ogłoszenie parafialne. Kochani, jeszcze raz przypominam, że moja ostatnia książka, Monologi w stereo, jest obecnie na promocji. Można ją kupić za 19 zł. Polecam, polecam, polecam w przerwach między meczami. Do boju. I to na dzisiaj tyle. Widzimy się za tydzień w poniedziałek o 17:00.
Koniec słuchaczu, dziękuję za spacer.
Ale się dzisiaj ładnie wymalowałem.